Zadanie piąte, czerwiec 2014. Dane są liczby a równe logarytm o podstawie 3 z 1 dziewiątej, b równe logarytm o podstawie 3 z 3 i c równe logarytm o podstawie 3 z 1 27. Który z poniższych warunków jest prawdziwy? Czyli która liczba jest największa, najmniejsza i tak dalej. No to zapiszmy a równe logarytmowi o podstawie 3 z 1 dziewiątej. Teraz tak, do której potęgi podnieść 3, żeby otrzymać 1 dziewiątą? Gdybyśmy tu mieli dziewiątkę, to byśmy podnieśli 3 do kwadratu. Z racji tego, że jest 1 dziewiąta, to dodatkowo dodajemy minus, tak? Czyli obracając, dokładamy minus do potęgi. Do której potęgi podnieść 3, żeby otrzymać 3? No do potęgi pierwszej, bo 3 do potęgi pierwszej to jest 3. No i c, logarytm o podstawie 3 z 1 27. Do której potęgi podnieść 3, żeby otrzymać 1 27? Gdybyśmy tu mieli 27, to byłaby to trójka, bo 3 razy 3 razy 3 to jest 27. Z racji tego, że tu jest 1 27, to dokładamy minus. I teraz widzimy, że największe jest b, a najmniejsze c, więc odpowiedź poprawna to odpowiedź D.